Cześć! Dziś odpowiemy sobie na bardzo ważne pytanie, które ostatnio coraz częściej pojawia się w komentarzach. Otóż, czy Discord został stworzony dla graczy, czy dla nauczycieli oraz szkół? Oczywiście Discord pierwotnie został stworzony dla graczy i dalej gracze są jego takim trzonem i główną grupą docelową. Cała identyfikacja marki, cały jej system działania, schemat umożliwia zaangażowanie graczy i ich komunikację w różnych grach komputerowych i nie tylko komputerowych. Ale w dobie kryzysu, jaki nastąpił, w dobie sytuacji koronawirusa, stało się tak, że firma postanowiła udostępnić także swoje zasoby, swoje możliwości szkołom, do tego, żeby to one prowadziły zajęcia i korzystały z tej aplikacji. Co więcej, Discord stworzył specjalny poradnik dla szkół, w jaki sposób można z niego korzystać i wprowadził jedną kluczową zmianę. Otóż do tej pory relacje na żywo na Discordzie można było tworzyć dla jedynie 10 osób w jednym kanale, czyli tak jakby w jednej klasie. Obecnie limit ten został zwiększony specjalnie do 50 po to, żeby szkoły, wykładowcy, uczelnie mogły prowadzić zajęcia dla swoich grup. Limit 50 osób zdecydowanie wystarcza. I to jest moment, w którym jakby uczniowie myślą, że gdyby nie Discord, gdyby nie te zmiany, gdyby nie te filmy, które ja teraz tworzę, to by się im upiekło i nie mieliby lekcji. Otóż zupełnie nie. Od 25 marca szkoły mają obowiązek prowadzenia zajęć online. To znaczy, że jeżeli nie na Discordzie, to będziecie mieli zajęcia prowadzone na Messengerze, na Facebooku, na wirtualnym dzienniku, jakimś tam elektronicznym, cokolwiek innego. Nie wiadomo, w jakiej to będzie jakości, nie wiadomo, w jakich to będzie miejscach, nie wiadomo, czy to będzie na programach, które wy znacie. Dlatego polecam używanie Discorda z kilku powodów. Po pierwsze, młode osoby ogarniają Discorda, znają go. Po drugie, próg wejścia dla nauczycieli jest bardzo niski. Wystarczy kilka minut filmów instruktażowych i już wiedzą, w jaki sposób prowadzić zajęcia. Oczywiście, gdy nie mają konkretnej wiedzy, uczniowie mogą to super wykorzystać. Mogą ich banować, blokować kanały, spamować na czacie, zmieniać swoje ustawienia, używać modulatorów głosów. Uczniowie mają ogromne możliwości i pole do popisu w tym zakresie, ale odpowiednio przygotowany serwer i odpowiednio przygotowany nauczyciel będzie sobie w stanie z tym poradzić, a ja też wierzę, że młode osoby, oczywiście będzie trolling, to jest jasna sprawa, ale wierzę, że już po pewnym czasie to ustanie i że będą w tych zajęciach uczestniczyć. W szczególności doceniają te osoby, które do tej pory miały prowadzone zajęcia na wielu platformach, często takich, których nie ogarniały, albo w 6 grupach messengerowych, bo każdy nauczyciel tworzył swoją. I to po prostu było dla Was uciążliwe. Dlatego mam nadzieję, że jeżeli stworzymy jeden kanał, w sensie jeden serwer dla każdej szkoły, na którym będzie kanał dla każdej klasy, dla każdej grupy, gdzie wszystko będziecie mieli uporządkowane, te treści będą wrzucane systematycznie, to ułatwi się praca Wasza jako uczniów, ułatwi się praca nauczycieli, a przede wszystkim będzie ona w ogóle możliwa. Dlatego odpowiadając na pytanie, czy Discord został stworzony dla graczy, czy dla nauczycieli, został stworzony dla graczy. Ale to nie znaczy, że nauczyciele nie mogą z tego korzystać. Internet został stworzony dla wojska, a dziś korzystają z niego ludzie na całym świecie. Dlatego mam nadzieję, że przynajmniej na czas tego kryzysu gracze trochę przymkną oko na nauczycieli, pozwolą im wejść w swoją strefę i pozwolą im uczyć w tym narzędziu. Pewnie gdy sytuacja wróci do normy, to nauczyciele sobie stamtąd odejdą, Discord pewnie zmniejszy limity i wszystko będzie funkcjonować. A, i baliście się też o to, czy Discord nie będzie lagował, czy nie będzie zawieszał, czy liczba nauczycieli i szkół, które nagle wejdą do tego systemu, nie sprawi, że system się wysypie. No prawdopodobnie nie. Gdyby tak miało się wydarzyć, to Discord prawdopodobnie w ogóle nie udostępniałby tego nauczycielom, nie zwiększał limitów. Skoro to zrobili, skoro zachęcają do użytkowania, no to prawdopodobnie są na to przygotowani, a przynajmniej na to liczę. Dzięki za dziś, mam nadzieję, że udało mi się na Wasze pytania i wątpliwości odpowiedzieć. Zapraszam do poradników, w jaki sposób używać tego narzędzia w szkole. Do zobaczenia.